Siemano, z tej strony Pabel Nogaj. Widzimy się już w drugim odcinku. No, trochę nakopałem już kobla. Zaraz sami zobaczycie. Tutaj kopałem, tam jeszcze trochę w dół. I tak dalej. Tam jeszcze kopałem. Mm, trochę drewna też ściąłem jeszcze. Zaraz sobie to zobaczycie. O, tutaj wszystko jest. Nakopałem kobla, drewna, wszystko. Zrobiłem też łóżko. No i przy okazji teraz będę piekł tu jedzenie, bo zauważyłem, że jak ktoś mnie, coś mnie zabija, to po prostu, jakby to wam powiedzieć, no tracimy życie, a żeby je odrodzić, to trzeba mieć jedzenie. Z tego co zauważyłem. No, trochę lipa. Też tak zauważyłem już teraz, że nie mamy jeszcze żadnego kilofa już, bo już się skończyły. Trzeba zrobić. Słyszałem też w ogóle, że ten, du ten Duda, co nie mówiłem wcześniej, na wcześniejszym odcinku, zaczął nagrywać. Później sobie zobaczę jego odcinek. Jak będzie fajny, to mogę z nim najwyżej nagrać, jak tylko kompa zrobię. A kompa będę miał góra do dwóch tygodni zrobionego. To z nim nagram jakiś odcinek i u niego wrzucimy to. Bo ja na razie nie będę miał sprzętu, żeby nagrywać. On wszystko będzie nagrywał. Tak więc to będzie jeden plus. No i sobie jakoś poradzimy. Teraz sobie zjem. No. Nie no, wszystko się nagrywa, dobrze, jest ok. Już się trochę wystraszyłem, że się nic nie nagrywa. Też może wyłączymy sobie tam te rzeczy, co tu mam w tle. Dobra, no to jedziemy dalej z nagrywaniem. Tutaj mi się tylko upiecze to, o, opiekł się. Zrobimy jeszcze chwilę, za niedługo weźmiemy wszystkie rzeczy do siebie i pójdziemy gdzieś na wyprawę. Jeszcze chwilę pokopię kobla. Tam mi stworki chodzą, sami nawet słyszycie. A nie chciałbym się z nimi spotkać. Powiem was, na jednego hita mi miały. Zostało mi pół serduszka. Bo wyszedłem nad, nad rankiem, żeby wykopać trochę drewna. Znaczy nie wykopać. Zrąbać trochę drewna. No i naszczałem, wziął mi jednego szczałem i zostało mi pół H P. No i potem się spalił na tym słońcu. Akurat miałem pizza. Nie wiem, szkoda, tego nie nagrywałem. Byłoby zabawnie.
No to mówię teraz tylko kopie, pokopiemy trochę. O, węgiel znaleźliśmy, jeden plus. Ja bym chciał w końcu znaleźć żelazo, a nie ciągle węgiel i węgiel. Bo tak kopanie węgla non stop to trochę będzie już potem nudne. No wiecie, tam zawsze żelazo, to już jakaś uciecha. Fajnie jakbym dostał tu diaksy, to już byłoby wyczesane. Widzicie, to się dokopaliśmy do mojej wcześniejszej kopalisk. Tędy sobie wyjdziemy potem. No, zaraz zobaczycie, że tu jest zaraz wyjście. Ja wam pokażę. Tylko wiecie, tak może na spokojnie, tak jak będzie dzień, to wam pokażę. Bo mówię, nie mam ochoty spotkać się z jakimś zombiakiem czy coś tam. Bo jak dobrze niektórzy z was wiedzą, zombiaki są beznadziejne, jeśli mamy się z nim bić. No już tak na początek zacznę już wszystko wykopywać tutaj stąd. Pozabieram to wszystko. Zobaczymy, czy to mi się wszystko do ekwipunku zmieści. To będzie główne pytanie. Zobaczmy. Na spokojnie się zmieści wszystko. Pochodnie nie ma po co brać, jak wam powiem. Czy sobie tutaj wejdziemy i możemy sobie zawsze stworzyć. Zobaczymy, czy możemy w ogóle stworzyć. Możemy, na spokojnie. Trochę więcej stworzyłem se. Zobaczmy, jak to tam wygląda. Mm, jeszcze noc jest. Możemy sobie postawić tu łóżko i się przespać, będzie trochę szybciej. To zaraz zapiszę tu checkpointa na jakiś czas. Łóżko rozwalimy oczywiście. oczywiście. O! Będzie nam się też od razu, jak się wyśpimy. Jeden plus. Nie będzie trzeba non stop się bawić z tym jedzeniem. Co tu możemy wziąć? Jabłko, można wziąć ten kilof, pierwsze miejsce, pochodnie. No i kobel, to się nam ostro przyda. Chociaż może poczekamy jeszcze chwilę. Tam non stop chodzą, słyszycie nawet. Albo co tam. Dajemy lotę. W ogóle znalazłem biom zimowy. Zaraz go tam sobie zobaczycie. Może pójdziemy w tamtą stronę po prostu.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pająk. Ja to nie wiem, czy pająki są tak jak w normalnym Minecrafcie, czyli w dzień nie atakują. Ale wolę iść od nich z daleka. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O Jezu. Widzieliście? A, creeperek walnięty. Jeden pic przynajmniej, że nas nie zabił. O, weźmiemy sobie krówkę, ubijemy kilofem. No chodź tutaj, ty byczo. No chodź tu. Ja jeszcze więcej damage'a muszę jej zadać. Na świnie poszło trzy. Aha, bo z niej jeszcze dostajemy skórę. Spoko. No, dawno Minecrafta nie grałem, a jak będę nagrywał, dokładnie on ma teraz, Duda ma teraz nick Max Polska, czy jakoś tak. Tylko od razu reklamuję na tym odcinku moim. Możecie sobie wejść, też sobie potem wejdę i zobaczę, jak nagrywam. Jak będzie fajnie nagrywał, to może sobie z nim zagram. A jak nie, no to wiecie. Nie będę z nim po prostu grał. O Jezu, my się zespiliśmy na jakimś beznadziejnym świecie. Beznadzieja. Mało drzew jest, trzeba sadzić. Dobra, zamieszkamy sobie gdzieś tutaj. Tam jest nasza chatka. Stamtąd przyszliśmy. Możemy w tamtą ewentualnie stronę iść. Kurde, nie wiem, że te creepery się nie palą. To za mi łaziły. Nie, pójdziemy w tamtą stronę, zobaczymy, co tam jest. Jak tam też będzie koniec generowanego świata, to ewentualnie, nie wiem, coś będzie trzeba pokombinować. Ale widzę tam mały las już chyba. Może nie będzie aż tak źle. O, już jest trochę lepiej. Dobra, creepery nas nie gonią, jeden plus. Pozabijamy te zwierzątka. Zobaczycie. O Jezu, co jest? Aha, bo ja wcześniej zabijałem czymś innym. Widzieliście o tym w ogóle, że siekiera zadaje więcej obrażeń niż kilof? No serio. Gdzie jest ten kurak? Kura, chodź tutaj. Tu jest kurak. Siema kura. No co jest? Ty bydle jedne, chodź tutaj. No. Mamy kuraka. Jednego. Mm, czy myślę na takiej wysepce jakby zrespiliśmy małej. Trochę lipa, a jednocześnie fajnie. Bo możemy zrobić własny taki survivalek. Wiecie, o co chodzi? No chodź tutaj. Chodź tu, Jezu. Sorry, że tego kuraka nie wiem zabić, ale gdzieś mi spierdzielił.
No. Tutaj możemy się osiedlić gdzieś. O. Jednocześnie pustynia, jakieś drzewa i tutaj o. To by było fajne miejsce do mieszkania. Mamy blisko wodę. Przy piasku też. Tam mamy lasek mały. Się zwierzątka respią. Tu można byłoby się osiedlić. Jak sądzicie? Mnie by tu pasowało się osiedlić. Więc może tu zostaniemy na jakiś czas. Pomieszkamy trochę w skale, może potem gdzieś dalej. Tu głównie chciałem stamtąd iść. Wam powiem tyle. Ech, nie było tam zbytnio już surowców. Tak jak kopałem, a nie chciało mi się non stop w dół kopać. Bo to nie miało potem takiego większego sensu. No, a lepiej chyba raczej znaleźć nowe miejsce i w nowym miejscu się osiedlić. Piszcie mi w ogóle, czy jak będziemy nagrywali to dalej. Czy będziecie chcieli w nowych wersjach nowe mapy, czy nadal na tej samej jechać. To zależy głównie od was. No a jak zrobię kompa w sumie, no to już na telefonie tak nie będę nagrywał. Tam jakiś raz na jakiś czas nagram. Ale głównie to będę chyba na kompie nagrywał. I chyba też zacznę na Minecrafcie. Na sam początek. Minecrafta zacznę nagrywać, wiecie, tylko na spokojnie. Potem może pójdę na coś lepszego. Jakieś, nie wiem, tam G T A San Andreas Online, coś w tym stylu. Bo G T A pięć na pewno nie nagram, bo to nie ma sensu. Na moim kompie to nie pójdzie za żadne Chiny ludowe. O Jezu, już dziesięć minut nagrania, już myślałem, ten czas tak szybko leci. No to przynajmniej osiedliliśmy się w nowym miejscu, trochę połaziliśmy po mapie. No, kilof mi się akurat skończył. Poukładamy tutaj te najważniejsze rzeczy do budowania. Czyli skrzyneczka, crafting, jedno, drugie. Oświetlimy tu trochę. Teraz jakieś drzwi stworzymy. Deski mamy. Zobaczmy, czy możemy tutaj drzwi stworzyć. Są drzwi. Mamy drzwi, mamy drzwi. Tutaj drzwi postawimy. No. No, jest nawet nieźle. No, zamykajcie się. Stworzymy parę patyków. Chociaż nie, mam sześć patyków. No to stworzymy tu kilof kolejny. Jeszcze pokopiemy chwilę przed kończeniem odcinka.
Chociaż czekajcie, jeszcze tu pokładam rzeczy. Już nie, to mi się tu przyda. To tam całe przerzucimy. To można mi się w sumie nie przydać. Tak samo. Tak samo. Też nie. Też nie, też nie. Też nie. Też na razie nie. Nie, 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 nie. Drzewa tu sobie zaraz posadzimy, o. To będzie dobre. My sobie do ekwipunku i te drzewa tu posadzimy. No ale bez przesady, że na piasku od razu mówię. Nad domkiem tu posadzimy drzewo. Jedno czy tam dwa. O nie, już creepery tutaj są. Dobra, tak chyba będziemy kończyli odcinek przed kolejną nocą. Tak więc siemano. Dzięki za to, że mnie oglądaliście. Subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie w komentarzach. Nara.